Człowieka. W ogóle sorry, że są takie bugi, ale coś mi się stało i nie mogłam nagrywać. Tutaj mamy trampolinę, zobaczcie, i z trampoliny od razu można na huśtawkę. W ogóle zobaczcie, można tu usiąść. Tutaj mamy taki pokój zabaw dla dziecka do baseniku, od razu się zjeżdża. Tutaj na przykład nie wejdę, mają tu do nagrywania to, ale tutaj mamy jeszcze takie do zabawy lalkami, domek wielki. Zjeżdżanie, zobaczcie, tak tutaj do baseniku od razu. Tutaj mamy piękną kuchnię z książką kucharską, której wcale nie ukradłam. Tutaj mam, kupiłam ją w restauracji, mieli do kupienia. Tutaj mamy piękny telewizor z płytą. Tutaj mamy salon nasz ze światełkami, pozapalamy. Tutaj mamy świeczkę, krzesełka dla gości. O, tu mamy sejf za bambusem, żeby nikt nam się nie dostał, to mamy za bambusem. I tutaj mamy toaletę, papier toaletowy i tutaj, wiecie, typowe rzeczy w toalecie. To jest pokój mojej siostry Wiktorii. Ma same złote rzeczy, bo jej się raz machina popsuła. Teraz idziemy na kolejne piętro. O nie, nie wsiadłam. Dobra, jesteśmy na drugim piętrze. Poczekajcie, ta moja postać niech wyjdzie. Jesteśmy na drugim piętrze. Tutaj mamy basen. Niestety jedna doniczka, bo jeszcze nie kupiliśmy. Tutaj mamy deskorolkę złotą. Tutaj, bo kiedyś impreza na basenie i dzieciaki były zmęczone i wzięłam im śpiwory. Mama im wzięła nasza. To jest kawa i picie, które trzeba zanieść na dół, dlatego są przy windzie. W ogóle ta piłka powinna być w pokoju Wiktorii, ale dobra, będzie tutaj. Tutaj jest mój pokój, taki wielki z psem. Ta machina to złota, co się popsuła Wiktorii. Tutaj mam szafkę ze słodyczami, bobowitą. Fajowa. Poczekajcie, zjem sobie bobowitę. A! Bardzo lubię bobowitę. Tutaj mamy slajma, Wiktoria mi dała. Tutaj mamy okulary, drabina, nie wiem po co, radyjko, skrzyneczka, piłka. Tutaj sobie Wiktoria śpi i z mamą mamy diamentowy telefon, najdroższy. Tutaj mamy kolejną łazienkę z prysznicem. Zobaczcie, tutaj mamy...
Teraz wytnij to, musisz powiedzieć pupy.
Wiem. I tutaj jest przebieralnia. I to w sumie tyle. To jest przebieralnia. Mamy piękne ciuchy. Zobaczcie, jak w tym mi ładnie. No to chyba kończymy ten odcinek. To był house tour mojego domu. Więc pa pa!